To, co mi zostało w pamięci po meczu z Francją, to kilka takich wniosków. Przede wszystkim dla nas to był mecz szalenie ważny. My chcieliśmy ten mecz za wszelką cenę wygrać. Zdawaliśmy sprawę, że to jest mecz o trzecie miejsce, że może w nas jest jakaś troszeczkę taka niezadowolenie z półfinału przeciwko drużynie włoskiej, któreśmy graliśmy, nie wygrali, natomiast myśmy ten mecz chcieli wygrać za wszelką cenę. Była szalona napięcie, taka atmosfera walki, że chcemy wygrać za wszelką cenę.
Hidalgo, ówczesny trener reprezentacji Francji, wpuścił wszystkich zawodników, którzy jeszcze nie grali, wszystkich świeżych.
Pamiętam, że Francuzi byli tak załamani po porażce z Niemcami w półfinale, gdzie chyba prowadzili 3-1 na kilka minut przed końcem, że wystawili na nas taki, można powiedzieć, na pół pierwszy skład, bo kilku dobrych zawodników nie grało, między innymi Platini, ale to nas w ogóle nie podniecało. Pamiętam, żeśmy dojechali do tego Alicante, żeśmy grali na pełen gwizdek.
Francuzi nigdy nie mieli szczęścia i widać było, że oni byli rozbici przez Niemców, jak doskonale Państwo pamiętacie. Ale to nie był pierwszy przypadek, bo w 1986 roku oni przegrali o trzecie miejsce z Belgią. W związku z tym widać było, że dla tej ekipy w roku 1982, czy dla kolejnej ekipy Francji w roku 1986, to z nich gdzieś zeszło powietrze. To oczywiście oni zawalczyli, ale to nie była ta sama Francja.
To gramy Tigana, Tigana i świetnie, Girard! Oj, proszę Państwa, Girard!
Francuzi strzelili bramkę. Trzeba powiedzieć tutaj dzięki doskonałej postawie Józka Młynarczyka w bramce my nie straciliśmy tej drugiej bramki, bo oni mieli doskonałą okazję.
Pamiętam piękną bramkę Andrzeja Szarmacha, ładny gol chyba Stefana Majewskiego i Kupcewicza.
6, 8, Szarmach, słupek, gol!
Andrzej takich piłek, jak to się mówi, nigdy nie marnował. Piłka skoczyła, to było jego ulubione uderzenie, potężne uderzenie w lewy róg bramkarza, 1-1. Gdy się wydawało, że już do szatni schodzimy z tym wynikiem 1-1, rzut rożny wykonywany przez Janusza Kupcewicza i moja bramka głową.
Pierwszej połowy wysoka piłka, gol! Gol, proszę Państwa!
Stefan Majewski.
Na każdą bramkę się składa wiele czynników. Ja uważam, że też miałem dużo szczęścia, bo po prostu bramka się przeliczyła. Koledzy zawsze żartowali, że odbiła mi się o głowę i wpadła, ale to się liczy.
Świetnie, gol! Wreszcie Kupcewicz! Aj, to jest radość! Przyglądamy się poczynaniom przede wszystkim zawodników francuskich. Szansa i będzie gol. Jednak jest ta bramka. Ej, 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 nie.
Zdobyć trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w takiej trudnej sytuacji, jaka był nasz kraj i reprezentacja również, to jest ogromne wyróżnienie. Ogromna sztuka i wydaje mi się, że ogromne poświęcenie całego sztabu, zawodników, trenerów, wszystkich tych, którzy z nami byli.
Wielkie zadowolenie. Pamiętam, że radość była szalona, a o tym, co się działo po meczu w autobusie, bośmy z Alicante wracali do Madrytu na Mistrzostwach Świata prawie 600 kilometrów.
I co ciekawe, naszym towarzyszył utwór taki Felicita, czyli Szczęście, włoski utwór wtedy bardzo popularny, w związku z tym rozbrzmiewał w tym autokarze od momentu, kiedy już był podstawiony po meczu i chłopcy, no, zawodnicy do niego wsiadali. No coś niesamowitego, no, komentować mecz, relacjonować. Ja wtedy pracowałem w Polskim Radiu, relacjonowałem go dla słuchaczy Polskiego Radia, kiedy Polacy zdobywają trzecie miejsce w świecie, no to życzę każdemu, bo to jest takie przeżycie, które naprawdę po latach doskonale pamiętam, jakby to się działo po prostu dziś.
Było tam trochę przeżyć, było trochę problemów, było trochę smutku, było wiele radości, było niepewności podczas Mistrzostw Świata. Zakończyło się to wszystko fantastycznie.